Dzień dobry, dzień dobry. Kilka słów o tradycji żydowskiej Paschy. Pascha, czyli przejście, święto obchodzone na pamiątkę przejścia Żydów z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. Pascha trwa siedem dni, podobnie jak nasza Wielkanoc i Wielki Tydzień. Zaczyna się od takiej bardzo ważnej dla Żydów kolacji, nazywa się seder, kolacja sederowa. Jest to kolacja, na której spotykają się rodziny, spotykają się najbliżsi, gdzie każda potrawa, każda podana, podany produkt ma określone znaczenie. W trakcie kolacji sederowej jest, cała kolacja sederowa jest tak zwaną hagadą, czyli opowieścią o tych wydarzeniach. Zwykle najstarszy w rodzinie, nawiązując do ksiąg, opowiada o tych doświadczeniach przejścia z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. Co znajduje się na stole sederowym? Obowiązkowo maca. Pascha jest nazywana również świętem przaśników, czyli chleba, który nie jest pieczony na zakwasie, właśnie macą. I w czasie Paschy nie tylko nie spożywa się chleba na zakwasie, ale nawet nie może go być w pobożnym żydowskim domu. A więc mamy trzy mace zawinięte w ładną serwetkę. One znajdują się na, są podstawowym produktem na kolacji sederowej. Na talerzu sederowym jest kilka produktów. Między innymi jest pieczone mięso z kością. Zwykle współcześnie jest to kawałek po prostu pieczonego kurczaka, który znajduje się tam na pamiątkę składania ofiary z baranka w świątyni jerozolimskiej. Na talerzu sederowym mamy też gorzkie warzywa, cebula, chrzan, cykoria. Spożywa się je mocząc je albo w słonej wodzie, albo w occie i to ma przypominać o gorzkich losach Żydów niewoli egipskiej, o ich przejściu przez bardzo słone Morze Czerwone. Mamy również na kolacji sederowej tak zwaną bejcę. Jest to jajko albo pieczone, albo gotowane ze skorupką, które ma symbolizować nowe życie, ale też wolę tego życia. Obowiązkowo na stole sederowym również są dwa gorzkie zioła i to jest też nawiązanie do gorzkiego losu, do tego trudnego czasu niewoli egipskiej. W czasie kolacji sederowej pije się wino. Wino z czerwonych winogron albo sok z winogron. Tego wina ma być określona ilość. To są cztery kielichy. Cztery kielichy dlatego, że Mojżesz w czasie swojej wędrówki do ziemi obiecanej u stóp góry Synaj, kiedy spotkał się z Bogiem przy gorejącym krzewie, dostał obietnicę cztery. Na pamiątkę tych właśnie obietnic spożywa się cztery kielichy wina.
Podczas kolacji sederowej, która jest bardzo radosną, bardzo radosnym momentem, bardzo radosnym świętem, śpiewa się radosne hymny, halelu i to jest taki bardzo dobry, rodzinny czas, nawet w mało pobożnych żydowskich domach kolacja sederowa jest bardzo ważnym elementem.